Siemanko, z tej strony Kacper, e, <clears throat> Kapi z kostkami i dzisiaj na moim kanale pokażę O L L-a. A wygląda on tak. I, i, I jak widzicie, mamy jakby taką szachownicę, nie? Są żółte, <clears throat> są, są żółte narożniki i środek, a wszystkie krawędzie na żółtym, na, na żółtym kolorze są odwrócone. Oczywiście to, to idzie jakby tak. Ten idzie tu, a ten idzie tu, nie? Tylko że trzeba je odwrócić. I tak samo, to jest tak samo jak permutacja H, która wygląda tak. Tak, nie? Tylko że wszystko jest odwrócone. Wszystko jest tutaj odwrócone, nie? To tutaj jest tak samo. Powiedzmy, to jest odwrócone i jest tak, jest czerwony. Na pomarańczowej, na pomarańczowej ściance. Jedziemy. Na zielonej są niebieskie. Na czerwonej są pomarańczowe, a na niebieskiej są zielone. Tylko że to jest odwrócone, a to jest dobrze, nie? Widać? Widać. No. Także permutację H zrobimy sobie kiedy indziej, a teraz się skupimy na O L L-u, szachownicy. Zapraszam. Zaczyna to się w ten sposób. Robimy tak zwany du-, duży cykl. No to się chyba nazywa du-, duży cykl, ale, ale jedziemy dwoma warstwami i robimy ruch U, czyli górna ścianka według wskazówek zegara. Później wracamy też dwoma, <clears throat> dwoma warstwami. E, przepraszam bardzo. E, jeszcze raz, na nowo. Przepraszam, bo się pomyliłem. E, więc tak, robimy <clears throat> dwie warstwy na górę. Tutaj górą U, czyli według wskazówek zegara jedną warstwę. Wracamy. W-, wracamy. Ja, jak myśmy jechali w górę, to teraz w dół, ale tylko jedną warstwą. To też wracamy, nie? I robimy, i robimy dwa ruchy środkowym. I wkładamy klasycznie tą parę, nie? Teraz podstawiamy i robimy jeden ruch. I wystarczy tylko podłożyć i jest zrobione. I jeżeli chcecie jakby to pomieszać, żeby znowu było coś takiego, to wystarczy zrobić to samo. Czyli dwie warstwy, jedna warstwa, jedna warstwa, wracamy. Dwa ruchy środkowym, podstawiamy klasycznie. Podstawiamy to tu I robimy ruch. Chyba E. I mamy pomieszane, nie? Tak wygląda nasza szachownica. A, <clears throat> a jak to u mnie wygląda czasowo? No, to, no, aktualnie mam Gana w ręce i spróbujemy nim wykręcić jak najlepszy czas. Wezmę sobie stoper i pora lecieć. O, teraz będzie A cztery dwadzieścia. Jeszcze raz. Eee, co ja tutaj zrobiłem? Dobra, mam. Więc teraz jeszcze raz. I ostatnia próba. Uuu, dwa osiemdziesiąt siedem. Także na dzisiaj to koniec.